Patrząc na dziecko i zastanawiając się, czy może mieć spektrum autyzmu, patrzymy na jego rozwój komunikacji.
I ważne jest, że, że ta diagnoza nie odbywa się na, na jednym spotkaniu, tylko to jest podzielone na kilka części.
A rodzice mogą się zdziwić, bo psychiatra może na przykład poprosić o nagrania różne.
Witajcie w kolejnym odcinku Rozmów Terapeutycznych. Dzisiaj razem z Anią Komorowską będziemy kontynuować temat spektrum autyzmu. I dzisiaj zgodnie z obietnicą chciałybyśmy się zająć bardziej diagnozą, też wczesnymi objawami autyzmu. Zaczynając od diagnozy, myślę, że warto by było powiedzieć, dlaczego ważna jest ta diagnoza postawiona w miarę wcześnie. Dlaczego to jest ważne?
To na pewno poruszymy, ale myślę, że zacznijmy tak systematycznie od tego, że diagnoza stawia, diagnoza stawiana jest na podstawie kryteriów, które są zapisane w takich wytycznych e, przedstawionych przez albo W H O, albo e, Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne.
Mhm. Amerykańskie Towarzystwo.
To ty opowiedz nam trochę, czym to się różni i, i co to w ogóle jest.
Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne posługuje się kryteriami, które w skrócie nazywają się D S M. W tej chwili już jest piąta wersja tych kryteriów diagnostycznych. W porównaniu do, do tych, które obowiązują w Europie o nazwie I C D dziesięć, a niebawem I C D jedenaście. Znaczy w porównaniu są jakby zbiorem pewnego rodzaju wytycznych i tych najważniejszych punktów, które powinny się pojawić, aby dane zaburzenie zdiagnozować. One są dosyć podobne, różnią się w zasadzie tak naprawdę czasami nazewnictwem. No i te, to D S M pięć w Polsce raczej nie jest wykorzystywane. Część oczywiście korzysta z tego specjalistów bardziej w kontekście właśnie takim edukacyjnym, można powiedzieć. I I C D dziesięć, które na ten moment obowiązuje, ta, ta diagnoza spektrum autyzmu jest nieco inna w porównaniu do I C D jedenaście, bo tam są pewnego rodzaju różnice.
Mhm.
Ważne jest, żeby też powiedzieć, że zarówno jedno kryterium, jak i drugie opiera się na takich trzech, można powiedzieć, polach, trzech polach objawów tak naprawdę, które jakby są skategoryzowane względem trzech różnych takich czynników, obszarów.
Mhm. Obszarów rozwoju.
No właśnie.
Mhm.
Jakie to są czynniki, Aniu?
Czyli y, patrząc na dziecko i zastanawiając się, czy może mieć spektrum autyzmu, patrzymy na jego rozwój komunikacji, interakcji społecznych i taki, taką sztywność zachowań.
Przypomnij.
Czyli w tych trzech obszarach zachowanie i rozwój może być zaburzone i to może wskazywać właśnie na, na spektrum autyzmu.
I diagnozę w Polsce przeprowadza się w zasadzie już bardzo, bardzo wcześnie, dużo wcześniej niż w przypadku A D H D chociażby.
Tak, bo to już jest osiemnasty miesiąc życia tak naprawdę.
Dokładnie. To już można, można te pierwsze symptomy, zresztą będziemy dzisiaj o nich mówić, jakie te, te wczesne symptomy są. I w, i w takim zespole, można powiedzieć, orzekającym w cudzysłowie, czyli takim zespole diagnostycznym, z reguły jest właśnie psychiatra, może być też właśnie psycholog, pedagog. Ważny też jest wywiad, który się przeprowadza z rodzicami.
Mhm.
Bardzo cenne są też informacje na przykład ze strony szkoły, czy na przykład przedszkola, bo
A czy może być postawiona ta diagnoza bez innych specjalistów, tylko przez psychiatrę?
może być.
Czyli to jest taki wzór, żeby interdyscyplinarnie do tego podejść, ale praktykuje się, że tylko psychiatra stawia tą diagnozę.
Mhm. Tak, on ma uprawnienia zarówno w przypadku A D H D, jak i spektrum, że tak naprawdę też w sumie co do zasady, na przykład w przypadku A D H D nie potrzebuje dodatkowych różnego rodzaju testów, natomiast no, jest to interdyscyplinarne z tego względu, że testy, które się wykonuje i przy A D H D i w przypadku spektrum, one dają taki całościowy obraz. No i też pomagają, są bardzo cenne z tego względu, że wtedy nie przeoczymy pewnych rzeczy, czyli no, zmniejszamy ryzyko postawienia tej błędnej diagnozy, natomiast lekarz jak najbardziej może postawić taką diagnozę sam, chociaż no, te, le, mhm.
Lepiej, żeby się podparł opinią innych. Czyli rodzic trafia do psychiatry, najpierw jest wywiad z rodzicem, tak? Później obserwacja dziecka.
Obserwacja dziecka, czyli ten pierwszy kontakt, no to jest ten, ten wywiad przeprowadzany z rodzicami. Obserwacja dziecka, tu stosuje się różnego rodzaju też testy, obserwuje się, jak to dziecko się komunikuje, w jaki sposób się bawi i ważne jest, że, że ta diagnoza nie odbywa się na, na jednym spotkaniu, tylko to jest podzielone na kilka części, w zależności też od możliwości dziecka, bo czasami zdarza się tak, że, że samo przyjście do gabinetu, do, do takiej poradni, no też może skutkować tym, że, że, że dziecko będzie w jakimś takim dużym niepokoju i lęku, więc też nie do końca będzie można na jednym spotkaniu takim w kontakcie z dzieckiem wszystko zaobserwować.
Mhm. Mhm.
No też pedagog patrzy pod innym kątem, psycholog patrzy pod innym kątem, no i tak naprawdę zebranie tego wszystkiego pozwala na wyłonienie takiego, można powiedzieć, stuprocentowego już obrazu.
A rodzice mogą się zdziwić, bo psychiatra może na przykład poprosić o nagrania różne. Z czym to jest związane? Dlaczego, dlaczego taki lekarz oczekuje takiego pokazania środowiska domowego na przykład?
Mhm. Myślę, że, myślę, że to
Nie, nie może wszystkiego zaobserwować w gabinecie?
Myślę, że to wynika z tego, że unikamy tego czynnika, pewnego czynnika interpretacji pewnych zachowań przez rodziców.
Mhm.
Czyli zachowanie na przykład sfilmowane będzie takim dokładnym obrazem tego, co się dzieje. No nie mówię oczywiście tutaj, że, że rodzice mogą w jakiś sposób czy, czy, czy łagodzić dany objaw, czy, czy w drugą stronę, czy, czy go wyolbrzymiać, ale to na pewno daje nam, daje lekarzom właśnie taki, taki obraz tego, jak, jak faktycznie się dzieje. To jest na pewno taka cenna pomoc diagnostyczna też.
Mhm. A czy jeszcze jakieś dodatkowe badania na przykład mogą zostać zlecone rodzicom?
Mogą być jak najbardziej, to w przypadku testów to jest ten najpopularniejszy A D O S. Mogą też się pojawić na przykład prośby o diagnozę w kierunku słuchu czy wzroku, bo też trzeba powiedzieć, że, że zaburzenia w, w obrębie zmysłu słuchu praktycznie większość dzieci, czy nawet nie sto procent dzieci z A D H D ma, więc tam też trzeba wykluczyć, czy objawy, które obserwujemy u dziecka, wynikają z akurat z tego zaburzenia, czy być może to jest kwestia właśnie jakiegoś niedosłuchu albo kwestii na przykład przetwarzania słuchowego.
Mhm.
Też wzrok jak najbardziej, to i przy A D H D również warto to, to, to sprawdzić, więc taka całościowa diagnoza i, i funkcjonowania tych zmysłów też jest ważna.
Mhm. To chyba w ogóle warto powiedzieć, że przy wszystkich tak naprawdę diagnozach związanych z zachowaniem dziecka to badanie wzroku i słuchu powinno się robić, bo dzieci sobie bardzo kompensują różne swoje braki i może się okazać, że dziecko ma wadę wzroku, mimo że my zupełnie tego nie jesteśmy w stanie zaobserwować.
Tak.
Ja sama miałam w grupie przedszkolnej chłopca, który jak się okazało, jak już trafił do okulisty, miał dosyć dużą wadę wzroku, a w takim funkcjonowaniu jego w grupie zupełnie nie byłyśmy w stanie tego wyłapać.
Mm, no więc właśnie, więc to, to można te rzeczy przeoczyć, to też nie jest oczywiście dowodem na jakieś zaniedbanie ze strony rodzica, bo czasami są to takie sygnały, które no dziecko, tak jak powiedziałaś, się dostosowuje, ma jakieś takie adaptacyjne schematy, żeby, żeby sobie poradzić, więc czasami jest to maskowane, więc warto, warto na pewno to sprawdzać.
Mhm.
Czyli tak podsumowując, dlaczego ta wczesna diagnoza jest ważna. Przede wszystkim dzięki takiej diagnozie możemy realnie wspierać nasze dziecko. Wiemy, z czym się mierzymy, możemy się doedukować, jeżeli chodzi o, o, o to zaburzenie i, i tym sposobem no, bardziej poznać, jak to nasze dziecko funkcjonuje. No i też ta wczesna diagnoza plus terapeutyzowanie dziecka w odpowiedni sposób no, pomaga gdzieś wykorzystać ten potencjał dziecka. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby teraz wyśrubować normy na sto dziesięć procent, tylko żeby urealnić nasze wymagania w stosunku do, do możliwości dziecka.
Mhm.
No i też Poprzez y, odpowiednio prowadzoną terapię też zmniejszamy jego dyskomfort, bo też za chwilę powiemy o, o objawach, więc tutaj też takim, można powiedzieć, wiodącą taką emocją u tych dzieci jest lęk, który sobie redukują poprzez właśnie tą taką potrzebę kontrolowania wszystkiego, nie?
Mhm.
Więc to się jakby zespala. No i też wtórne zaburzenia emocjonalne, bo jeżeli zaniedbamy ten początkowy moment, no to później może się okazać, że rzeczywiście ta, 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 ta dysregulacja emocjonalna będzie tak dalece posunięta, że będzie utrudniała na przykład funkcjonowanie w środowisku szkolnym, prawda?
A to chyba w ogóle widać bardzo u osób dorosłych, które diagnozują u, u siebie autyzm, że one trafiają do specjalistów z obrazem depresji bądź zaburzeń lękowych i dopiero później przy takiej dokładnej diagnozie okazuje się, że jakby podstawą jest autyzm właśnie.
Tak. To jest konsekwencje właśnie, czy, czy, czy braku terapii, czy w A D H D, czy w autyzmie mogą być bardzo, bardzo ciężkie. I to w większości przypadków kończą się właśnie, tak jak powiedziałaś, czy zaburzeniami depresyjnymi, czy lękowymi. Więc no, na pewno warto od, od, od wczesnych lat nie wypierać tego i zmierzyć się z tym, bo to <clears throat> w żaden sposób nie świadczy, nie świadczy o jakości bycia rodzicem, bo wszyscy myślę, że staramy się być wystarczająco dobrymi rodzicami, no i robimy co możemy, ale no, z pewnymi rzeczami warto się zmierzyć.
Mhm.
A wracając do wczesnych objaw, objawów autyzmu, bo masz też doświadczenie w pracy właśnie w przedszkolu, w żłobku. Ja też pracowałam w żłobku, więc do tych obserwacji mamy dosyć dużo. Co może świadczyć o tym, że należałoby się zastanowić nad, nad podjęciem kroków właśnie w stronę diagnozy? Co to może być? Mówiłyśmy o tym, że ten brak zainteresowania ludźmi, a bardziej zainteresowanie przedmiotami.
Mhm. Tak, na przykład to. Myślę, że warto powiedzieć, że dwunasty miesiąc życia to jest taka graniczna da- data, przy której jeżeli różne rzeczy się nie pojawiają, to powinno zapalić lampkę taką u, u rodziców czy u, u, tak, czy u opiekunów.
Czy powinno być niepokojące?
I tu na przykład jest niereagowanie na własne imię. Dzieci dużo wcześniej w ogóle zaczynają reagować na swoje imię, ale jeżeli to się nie pojawia do dwunastego miesiąca, to już powinno być mocno niepokojące.
Mhm. Mhm. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, to jest na pewno, mówi się, że brak kontaktu wzrokowego, aczkolwiek to nie do końca jest tak, że ten brak kontaktu występuje, tylko raczej niska jakość tego kontaktu wzrokowego, prawda?
Mhm.
To też i trochę u dzieci z A D H D czasami występuje, no ale u dzieci z, w spektrum, e, można powiedzieć, e, szczególnie, czy na przykład też niepatrzenie na, na, na osobę, z którą się bawię, tak? Na...
A, ani w oczy, ani na osobę, z którą się bawię, nie patrzenie na twarz opiekuna, ale też nie wchodzenie w to wspólne pole uwagi, czyli kiedy zostaje coś pokazane, to dziecko nie podąża za gestem, Tylko dalej patrzy w to miejsce, w które wcześniej patrzyło.
Mhm. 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 I też kwestia odwzorowywania emocji, czyli nie ma, nie ma podążania za gdzieś tam ekspresją, mimiką twarzy mamy.
Mhm. Mhm. Nie pojawia się ten pierwszy uśmiech społeczny, na który rodzice tak bardzo wyczekują, tak?
Mhm. No, no właśnie. Co do mowy, jak, jak to wygląda? Czy mowa jest z reguły opóźniona, ale nie, nie zawsze.
Nie zawsze. Na pewno jeżeli nie pojawia się mowa komunikatywna, to jest taki sygnał, bo też warto powiedzieć, że są dzieci w spektrum autyzmu, które mówią, ale ta mowa nie służy im do, te, do tego, żeby nawiązywać kontakty. Mówi się o tym, że brak pojawienia się gaworzenia to jest taki też sygnał, bo tak, bo najpierw dzieci głuszą i głuszą dzieci wszystkie, niezależnie od tego, gdzie się urodziły i nawet niezależnie od tego, czy są słyszące, bo to jest taki po prostu mechanizm wydobywania dźwięków.
Do dwunastego miesiąca, prawda? Że...
Ale pojawia się potem gaworzenie i to już jest taka bardziej świadome wydobywanie dźwięków.
Mhm.
Łączenie je w sylaby, powtarzanie tych sylab. Jeżeli to się nie pojawia, to znaczy, że dziecko nie ma potrzeby nawiązywania tego kontaktu werbalnego z opiekunem i to, to jest takie alarmujące.
I też warto też powiedzieć jasno, że to też nie chodzi o to, że jeżeli moje dziecko do dwunastego miesiąca właśnie nie gaworzy, a nie ma pozostałych innych objawów, to to już na pewno świadczy o tym, że, że jest w spektrum. Oczywiście przyczyn braku gaworzenia może być dużo, natomiast warto pamiętać, że tych objawów no, musi być pe- pewne spektrum, tak?
Dokładnie. Mhm. A to jest po prostu jeden z nich, który jest dosyć charakterystyczny, więc warto o nim pamiętać.
Bo mhm. Bo też zmiana, też trzeba powiedzieć, że, że, że zmiana też w kryteriach diagnostycznych od, od tego, że mamy autyzm dziecięcy, autyzm atypowy czy zespół Aspergera, to zostało jakby wszystko złączone w spektrum autyzmu, bo to też świadczy o tym, że te dzieci są bardzo różne.
Mhm. Mhm. Tak.
Tak naprawdę nie ma jednego obrazu dziecka z autyzmem, tylko no, mogą być różnego rodzaju różnice, to też podobnie jak w A D H D, także dziecko jedno może być ruchliwe, a drugie może być w ogóle spokojne, a też może mieć A D H D.
Nawiązując do mowy jako takiej, też warto powiedzieć, że prozodia mowy u dzieci z autyzmem jest zaburzona. My jak mówimy, to modulujemy głos i z tego, jak ten głos się układa, jesteśmy w stanie dowiedzieć się, czy to jest pytanie, czy to jest zdziwienie, czy to jest wykrzyknienie.
Mhm.
Te dzieci mówią trochę jak roboty czasami. Ten, ten ton jest taki cały czas jednakowy.
Może wspomnijmy o, o zabawach, w jaki sposób te dzieci się bawią. Troszeczkę już o tym powiedzi- powiedziałyśmy, ale y, na przykład kwestia zabawy na niby.
Że te dzieci nie potrafią się, tak?
Tutaj nie ma zabawy na niby. Mhm.
Czyli nie...
One nie wchodzą w ogóle w rolę, nie ma takiej zabawy symbolicznej, gdzie udajemy, że, że jedna rzecz jest czymś innym, wchodzimy w rolę, czyli od dzieci w zabawie w rolę odwzorowują świat dorosłych.
Mhm. Mhm. Czyli na przykład karmienie lalki na niby.
Uczą się, tak, bo uczą się w ten sposób interakcji społecznych.
Mhm.
Tutaj tego zupełnie nie ma. Nie ma. Zabawa dzieci z autyzmem bardzo często to jest zabawa niefunkcjonalna, czyli wykorzystują różne przedmioty nie tak, jak zostały one stworzone.
Mhm.
I tu nie chodzi o to, że są kreatywne i sobie wymyślają, albo dzieci, które są kreatywne i wymyślają sposób, w jaki można wykorzystać jedną zabawkę na milion różnych sposobów, że to jest coś złego, ale tutaj w ogóle nie ma zastosowania jakby takiego powierzonego tej zabawce, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. Też wspom- wspomniałyśmy o tym, o tej potrzebie kontroli osób, w ogóle świata i też swojego ciała, że to redukuje z jednej strony napięcie i ten lęk w dziecku, ale z drugiej strony no, możemy też sobie wyobrazić też i osoby neurotypowe, na przykład dorosłe, które chcą kontrolować jakiś taki duży obszar, nie wiem, powiedzmy jest to jakiś bardzo duży projekt w pracy i możemy sobie wyobrazić, z jakim ciężarem zmagają się te dzieci, bo nawet jeżeli mamy ileś projektów, mamy wszystko dokładnie zaplanowane, wszystko niby dopięte na ostatni guzik, czyli mamy to poczucie kontroli, a i tak jest ten ciężar tej odpowiedzialności za to, co, co się dzieje.
Mhm.
Więc u tych dzieci ta potrzeba kontroli jest bardzo silna, bo na przykład to, że muszę wracać z przedszkola tą samą drogą i zmiana tej trajekto- trajektorii właśnie powoduje, powoduje taką bardzo emocjonalną reakcję.
Mhm.
Też y, warto wspomnieć na przykład o noszeniu na przykład ulubionej jakiejś tam rzeczy w kwestii ubrania, czyli na przykład mamy buty y, ulubione, ukochane, kończy się zima, one są już za, za ciepłe, za ciężkie, a dziecko z jakichś powodów nie chce po prostu dokonać zmiany tego obuwia. No też pamiętam przypadek chłopca, który mm, w zimę, jak nosimy rękawiczki, przyszła wiosna, było już ciepło, a ten chłopiec przychodził do przedszkola nadal w rękawiczkach. Miał bardzo dużą trudność właśnie ze zdjęciem tych rękawiczek, co też może trochę świadczyć też o, o kwestii właśnie integracji sensorycznej z jednej strony. No ale jakby przywiązanie akurat do, do, do tych konkretnych rękawiczek i noszenie ich nawet mimo tego, że jest ciepło, no to też był takim, takim sygnałem do tego, żeby się może bardziej właśnie przyjrzeć.
Tak, bo dzieci w spektrum autyzmu potrzebują schematów, tworzą sobie te schematy i tylko trzymanie się ich daje im poczucie bezpieczeństwa.
Mhm.
Więc jeżeli pojawił się schemat, że jak wchodzę do przedszkola, to mam rękawiczki, to wyjście poza ten schemat to już jest duże wyzwanie dla takiego dziecka.
Właśnie, duże wyzwanie, to, to warto wspomnieć, bo czasami rodzice przełamują Przełamują, stara, starają się przełamać tą kontrolę dziecka w jakiś sposób. Ale jeżeli to przełamywanie tej kontroli jest nadmierne, to to tak naprawdę też kończy się no, no, dosyć takim dużym emocjonalnym czasami wybuchem, prawda?
Mhm. I trzeba się zastanowić, jeżeli chcemy zmienić jakiś nawyk dziecka, czy on naprawdę jest w jakiś sposób szkodliwy dla niego i dla otoczenia. Bo jeżeli mamy dziecko z autyzmem, to ono i tak będzie szukało schematów. Więc warto starać się akceptować to, co jest do zaakceptowania, a próbować zmieniać tylko to, co faktycznie źle wpływa na, na dziecko i na jego otoczenie.
Aniu, myślę, że to jest doskonała puenta i możemy w tym momencie y, zakończyć odcinek i też zaprosić Państwa na, na kolejny, w którym będziemy się już przyglądać wspólnym takim y, polom albo też różnicom y, pomiędzy A D H D a spektrum autyzmu, bo też trzeba powiedzieć, że no te, te dwa zaburzenia też współwystępują ze sobą. Także dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.